Team, nie?
Chujowy bardzo. Ej, coś mnie zraniło.
Dalang, Dalang, o.
To Takeda wbiegła tutaj.
Co jest?
Bima Cruz switched channel to Pop C call on server.
No, no, no mówię tej kurwie, żeby we mnie nie wbiegał, no.
Po prostu, najlepsze jest to, że Jacek zawsze biegnie za mną.
Ja pierdolę.
Zawsze biegnie za...
To ty zawsze we mnie włazisz.
No, no właśnie nie.
Biegniesz, jakbyś kurwa nie miał monitora podpiętego. Tak jak market, kurwa latasz. Tak ty chodzisz. On tak lata, jak ty chodzisz, kurwa. No.
Idę, idę przed tobą.
A.
Dobra, stare małżeństwo, garnijcie dupy.
Ale ty masz, Jacek, czarną dupę, w sensie tak czasem cień pada, że...
No, obsrano po prostu.
No. No.
<laughs>
Obsrany ze strachu, bo mu Takeda wchodzi do krzaków.
Jest fob, jest fob, jest dużo żółtych, martwych, żywych, nie wiem, ale rozwalony ten fob już jest.
No i...
Jest żółty, jest żółty! Zdjęty.
O mój Boże.
To jest.
Nie, nie zdjęty.
Takeda, no gdzie strzelasz, Takeda, kurwa?
Kur...
West!
Zabijcie go, człowiek.
Northwest, tak. Podnoś mnie szybko, wbijaj i uciekaj.
Przede mną, po, po lewej od foba, po lewej od foba.
Wbijaj. Takeda!
Obszczą.
Kurwa, miał mnie podnieść i
Obstrzał,
Próbował się
uciekaj.
ciebie stary obstrzał.
wycofać, ale przed demokracją nic się nie wycofa. Ostrzał S dwieście dziesięć, yy, ciężarówka.
Takeda, podnoś.
Dobra, zabiłem, pod fagotem był.
Takeda.
Jeszcze jeden ruczny gdzieś tu jest.
Za mną!
Za tobą! Kurwa!
Mam go.
Jeszcze jeden, za nami, za
Takeda, podnoś.
Wszędzie są! Mrówki są wszędzie!
nami!
Takeda! Takeda! Nie strzelaj tam, tylko podnoś.
Co za kretyn, kurwa! Dookoła strzelanina, a ten idiota rzuca sobie linę na foba spalonego.
Message received.
Medyk.
Lol.
Dostałem. Wszędzie są, wszędzie.
Umarł, umarł Chińczyk.
Ej, Takeda, miałeś mnie podnieść, a nie biegać jak kapsikami w dupie.
O cholera, pod fobem. O! Chociaż tyle.
Stałeś?
Nie, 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 zabili go. Oni są wszędzie.
Uważaj, Jacek, koło ciebie, koło ciebie do toalety będzie Chinon biegł. Koło ciebie, Jacek.
Kurwo.
Nie mam pacza, kurwa, umieram!
Od E, od E.
Biegnij do tego.
Ej, postaw kupę, może mam...
Oni się podczołgują tutaj.
Ruczno i ruczno i pacza, pacza, kurwa!
Ja nie mam pacza, ja nie mam pacza. Łap kitery, kitery przy fobie.
Próbuję, nie ma nic, nie widzę.
Ej, tu, tu, ej, na, tu.
Skurwysynu chiński. Mam, mam pepesze. Chodź do mnie, chodź do mnie.
Już za późno nie dojdę! A, kurwa! Będę, będę żył, będę żył, już będę
Ej, to
Ja, i, i
żył.
podnieś mnie tą pepeszą.
zaraz pepesze wejdzie.
Ja jebie. Dobra, dobra, już, spierdalaj, spierdalaj już.
Jestem...
Nikt nie spodziewa się amerykańskich żołnierzy.
<laughs> Ale wiesz co, ja nie mam pojęcia z której...
Dobra, przepływamy już tutaj. Tu jest płytko.
To czekajcie, ja się tu rozłożę.
Sam twoje rozłożę się. To jest bezpiecznie, bo ja tak mówię.
Oni są po naszej stronie bardzo.
Wi- Ej, widzę ich, widzę ich, trzysta.
Ej, na F S biega!
Jacek, kurwa, stanąłeś mi przed
No biegnie, biegnie, biegnie.
Link joined server.
celownikiem.
Melee Master one thousand two hundred thirty-one switched channel to Project Reality on server.
No mój Boże.
Zdjęty, dobra, mogę wstać już, please.
Chodźcie, przyjaciele, do mnie.
Tak, tak, tak.
Kurwa, strzał.
Walą do was skądś.
Link disconnected from server.
No tak, mówię wam, żebyście ogarnęli emocje, a nie ciśniecie od razu. Fregusie, kurwa.
Bo on już celował w was.
No i no, to nie szkodzi.
Aaaa!
Pewnie amunicję miał rozmokłą.
Biegnie, biegnie, nie trafiają chuje.
Kurwa, to nasz, wow, ale fail.
Oczywiście. Oczywiście muszę się na Grandiera wbić.
No, to czemu strzelał do nas, kurwa?
Tekada, tekada, leczej.
P K M po N W.
Pykaszka.
Tak.
Idę od lewej bardziej.
Marker gdzieś jest tylko też postawiony. Dziękuję, przyjacielu.
Moździerze na nią puścili.
Piękne moździerze, tak.
Message received.
Jakiś trup tu leży już.
Message received. Message
Myślę, że
Na markerze
received.
moździerz
jest już trup jakiś.
Zrozumiałem.
Czołgam się do markera. Nie chodźcie po zwłokach.
A co tutaj jest? To taka z moskitierą. Tu się da wejść do środka?
Jakieś chujostwo.
Dobra.
Cicho, cicho, przede mną tu za drogą jest. Nie wbiegać mi tu w krzaki. No kurwa takie dano!
W strzelcu!
Ja pierdolę.
Czesław!
No przecież biegł na nas.
Dobra, ale tak strzelałeś mi nad głową.
Budują. Je, e, w okopach są, okopy po prawej. W okopach, kurwa!
Podchodzę, podchodzę. Przykroj. No tak!
Kurwa, czemu nasi
<laughs> Biegnie.
Wpij świnie. Dobra. Uff.
Jedne okopy zajęte. Zajmijcie wy...
Czego tu koleś? Po lewej. trzy sześć pięć, trzy cztery pięć znaczy się.
Cały magazyn tam wyjebałem. Na pewno zginęli.
No kurwa no, a ten tutaj.
Jeszcze mnie podlecz, bo ciągle krwawię.
No patrz, no wal! Patrz, kurwa, łażą.
Ładuję, ładuję. Dziękuję. Nasze.
Patrzami się gdzieś tu leczy.
Lecimy dalej, village nasz.
Kurwa jebana.
Kałach y, trzy cztery zero.
Ała, ała! Ała, ała, gdzieś patrz, no walcz do niego!
Zabiłem go. Kurwa! Jakąś dostałem serię od...
Kurwa jebana, co się dzieje? Co był? Ja pierdolę, medyk.
Eda po mnie przybiegła.
Takeda, nie zdychaj, kurwa. Takeda, cofnij się tu, idę do ciebie tak.
Ej.
Pojebani.
Takeda, bo zaraz kurwa padnę, no rusz tę dupę tutaj. No ruszaj się!
Patrz do przodu, gnoju! dwieście pięć pięć to krzyczy, no! Gnoju, tu medyk jest.
Ile? dwieście ile?
Przed nami Pepesza, no!
Nie mów to jest gnoju.
Dobra morda. Idź za mną po tych krzakach powoli.
Up here, west.
Medyk, medyk, medyk.
Ruszaj twoje birdy.
Tak. Wkurwione. Kurwa. Trafiłem chyba P P tego, ale P P jeszcze żyje. Marker. Zaraz stawię.
Bij.
Pepesza dwa osiem pięć, dwa osiem pięć.
Marker. Zachodzę z prawej.
Marker zabiłem. Dalej trochę niż marker jest Pepesza.
Dziękuję.
Jestem na markerze, uwaga. Martwy tutaj leży Hinol.
Pierdolę, nagrywanie! No stoję przy B M P ku.
Nie! Nie! Kurwa! Jaki headshot w ryja! No kurwa, ile razy można dostać od niej w mordę?
O!
Ogarnijcie się! Rozjebcie ją!
Podłożyłem.
A wybuchła?
Nie wiem.
No dziesięć sekund musi czekać. Jebło.